Zadanie czwarte. Dla każdej liczby rzeczywistej x i dla każdej liczby rzeczywistej y wyrażenie trzy x plus osiem y w nawiasie całość do potęgi drugiej jest równe. My musimy tutaj wybrać prawidłową odpowiedź, natomiast żeby ją wskazać, to to wyrażenie, które mamy podane w zadaniu, musimy w jakiś sposób rozpisać. I tutaj skorzystamy ze wzorów skróconego mnożenia, a dokładnie z kwadratu sumy. I ten wzór skróconego mnożenia na kwadrat sumy wygląda następująco. A plus b to w nawiasie do potęgi drugiej. Całe to wyrażenie jest równe a do potęgi drugiej, dodać dwa razy a razy b i dodać b do potęgi drugiej. Czyli idąc tym tropem, wyrażenie z zadania jest równe trzy x w nawiasie całość do potęgi drugiej, dodać dwa razy trzy x razy osiem y, no i dodać osiem y do potęgi drugiej. Zwróć uwagę, że ja zarówno to wyrażenie, jak i to wyrażenie najpierw wzięłam w nawias, a potem dopiero podniosłam do potęgi drugiej. Dlaczego? Dlatego, że ten nawias oznacza nam, że ja do potęgi drugiej najpierw podnoszę trójkę, potem podnoszę x w tym wyrażeniu, a w tym drugim wyrażeniu najpierw podnoszę ósemkę do potęgi drugiej, a potem podnoszę y do potęgi drugiej. Gdybym ja nie zapisała tego w nawiasie, tylko zapisałabym w ten sposób, to to by oznaczało, że ja do potęgi drugiej podnoszę tylko i wyłącznie x, a trójkę już nie. A to oznacza, że to wyrażenie to jest zupełnie co innego niż trzy x całość do potęgi drugiej. Podobnie sytuacja ma się w tym, z tym drugim zapisem. Jeżeli zapisałabym osiem y kwadrat, to to by oznaczało, że do potęgi drugiej podnoszę tylko i wyłącznie y, a ósemkę już nie. Czyli znowu nie jest to dokładnie to samo, co ten zapis. No i teraz przejdźmy dalej do rozwiązania tego zadania. Po prostu muszę teraz uprościć, co się da. Tutaj mam trzy x całość do potęgi drugiej, to tak jak powiedziałam, to jest dokładnie to samo co trzy do potęgi drugiej razy x do potęgi drugiej, czyli to jest dokładnie to samo co dziewięć x kwadrat, dlatego tutaj zapisuję dziewięć x kwadrat. Następnie mamy tutaj dwa razy trzy x, to jest sześć x, no i sześć x razy osiem y to jest czterdzieści osiem iks y, dlatego tutaj zapisuję czterdzieści osiem iks y, dodać. No i tutaj mamy w nawiasie osiem y, całość do potęgi drugiej, czyli to jest dokładnie to samo co osiem do potęgi drugiej razy y kwadrat, czyli to jest równe sześćdziesiąt cztery y do potęgi drugiej, więc tutaj zapisuję sześćdziesiąt cztery y do potęgi drugiej.
I na tej podstawie mogę już udzielić poprawnej odpowiedzi. Tutaj w tym przypadku poprawną odpowiedzią jest odpowiedź A. Na temat wzorów skróconego mnożenia mówiłam na moim kanale. Także jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś tych odcinków, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania. W opisie do tego nagrania znajdziesz link do mojej playlisty, w której właśnie omawiam wzory skróconego mnożenia, które mają olbrzymie prawdopodobieństwo pojawienia się na maturze z matematyki. W opisie do tego nagrania znajdziesz także link do pozostałych zadań z arkusza maturalnego z poprawki z sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Także zachęcam Cię do obejrzenia innych moich filmów zamieszczonych na tym kanale.